Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny zestaw archiwalny, że tak to mogę powiedzieć. Ten zestaw jest z dwa tysiące czternastego roku. Samolot transportowy. Ten zestaw zakupiłem używany z instrukcją, ale bez pudełka, więc dlatego Wam pokazuję go na instrukcji tutaj. Instrukcja nie jest za gruba, ale też nie jest d-, y, za chuda. Krok, mm, ten zestaw ma tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem elementów. Inne zestawy z tej serii. Wykaz elementów. Informacje jakieś o Power Functions. Jak widzicie, kroków budowania mamy tylko sto osiem. W dzisiejszych czasach ta instrukcja miałaby może, nie wiem, dwieście, trzysta kroków w dzisiejszych czasach. To były czasy, gdzie po prostu elementy jakieś pojedyncze, nie było tak jak teraz, że było, mm, były... O, tu widzicie, jest dwunasty krok budowania tego elementu. To jest kabina, z tego co pamiętam. I tu mamy już dwudziesty ósmy krok budowania całej, że tak powiem, reszty konstrukcji. O, sorry. Więc tak to wygląda. A teraz, jak będzie coś skrzypiało, to mi wybaczcie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale musiałem się przenieść na łóżko, bo ten samolot ma, jak będzie mnie widać, to wybaczcie. Ten samolot ma sześćdziesiąt cztery centymetry długości, aż w jednym ujęciu. Ciężko mi jest go złapać. I sześćdziesiąt je-, sześćdziesiąt cztery centymetry długości, aż to w jednym ujęciu nie mogę złapać. I sześćdziesiąt cztery, tu też, znaczy sześćdziesiąt jeden rozpiętości skrzydeł, czyli szerokości. Tego też nie mogę złapać w kamerze w jednym ujęciu. Tak on wygląda. Tutaj na plus moim zdaniem jest to, że mamy tutaj te mechanizmy wszystkie odsłonięte, że mamy tu dziury po prostu. Ale dla mnie to jest plus, bo możemy sobie podejrzeć te mechanizmy, jak działają. Tu mamy tą czerwoną, Może tak będzie widać. Chociaż chyba nie. No uwierzcie mi, tu mamy tą starą czerwoną przekładnię. Tu mamy dwie dźwignie, którym, którymi sobie zmieniamy funkcję. Zarządzane tutaj przez silnik M. Tą czarą, czarną piąteczką włączamy sobie silnik i wyłączamy. Mnóstwo paneli i mnóstwo naklejek. Yy... Śmigła. Tu. Tu mamy na naklejkach po prostu pokazane funkcje, jakie włączamy. Te śmigła to pokażę w ten sposób. No dosyć szybko one się obracają. Takie sprzęgło tu jest jakby. Mimo że sprzęgieł w tym zestawie nie dostajemy. Ten zestaw jest dwa w jednym, więc na pewno będzie model alternatywny. Też zatrzymam na chwilę nagrywanie albo zatrzymam. Planuję, sobie przyniosłem. Planuję też wrzucić do niego silnik L K. Mm. Tu mamy silnik M. Po zdjęciu tej pokrywy moż-, można go zobaczyć. Tutaj gdzieś tu jest silnik M. Z, zupgrade'uję to. Zrobię upgrade. Tu wrzucę silnik L. Oczywiście w to miejsce, gdzie będzie silnik M, ten silnik M wyrzucę. Silnik M, y, L jest mocniejszy nieco od silnika M i też jest y, Też jest od niego delikatnie, delikatnie szybszy. Dobra. Ten zestaw, budowa tego zestawu dała mi mnóstwo frajdy, że tak powiem. <laughs> Znaczy, jest dosyć mało tego mięsa technikowego jak na tamte czasy, ale mamy no troszkę technik budowania, na przykład aby mm, aby tutaj y, no, są to techniki budowania, ale no y, musiałbym popatrzeć sobie na spokojnie. Mm. No tutaj ta funkcja działa dosyć opornie. Ma spory opór z tego względu, że mamy tutaj aż siedem knobów. siedem. jeden, tu idzie nam moc. Raz, jeden, dwa, trzy. Tu idzie nam moc przez aksle. O, sorry. pięć, cztery, pięć, sześć, siedem. Tam w oddali ostrości tam nie ma. sześć, o, teraz wróciła. sześć, siedem. siedem knobów. Tym, tu tym drążkiem przestawię ten samolot. On jest dosyć ciężki za sprawą tych paneli. Tym drążkiem sterujemy sobie naj, tym, tym, poruszając nim przód, tył, a lewo, prawo poruszamy tymi skrzydłami, które no troszkę opornie działają, a poruszając nim w kółko i tym, i tym poruszamy. Te skrzydła są dosyć giętkie. Ta konstrukcja, jak widać, jest dosyć giętka. Ale tu mamy sporo elementów użytych, ale ogólnie to jest stabilny. Dobra.
Omówmy sobie jakieś, no ciekawe, że tak powiem, elementy. Pierwszy element to są na pewno te ostrza. Pierwszy raz je widzę w tym kolorze. Ogólnie w zestawie Technic widzę te ostrza po raz pierwszy. Fajny smaczek. Yy, tutaj mamy, gdzieś tu były, znaczy no ogólnie, że tak powiem. Cofamy się do słów, że tu jest mało mięsa technikowego. Tego mięsa technikowego jest tu no mało, kół zębatych, ogrom paneli, jak mówiłem wcześniej. No ale mamy tu techniki budowania, takie mechanizmy jakieś ciekawe. No trzeba tutaj się troszkę na, namyśleć. O, sorry. Na przykład ten schowek do kół tutaj, on jest zastosowany tutaj. Takie elementy. Nie wiem, czy jest inna długość takich elementów. Różne długości są w tym zestawie. Już zapomniałem, bo złożyłem go no miesiąc, dwa miesiące temu i on sobie stoi na półce. No, ta technika budowania mi się strasznie podoba tutaj. W ten sposób to wygląda. Tu mamy ładnie schowanego, ukrytego battery boxa. Wymiana baterii jest trochę upierdliwa, ale tu włączamy i wyłączamy y, silnik battery boxa. Tu jest osadzony battery box. Po zdjęciu tej klapy możemy do niego zajrzeć. No dobra. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy model. Pa, dobra, nie wyszło.